Dzień dobry. Magia światła. Dzień magii światła. Dzień, w którym przestrzeń zrywa pieczęcie na naszych czakrach, które blokowały światło z wyższego wymiaru, którym jesteśmy, i zatrzymywały nas w świecie podziemia. To miłość. Miłość jest tym światłem. Miłość Boga. Światło Boga w nas. To są pieczęcie władców świata podziemia. Dlatego, że jesteśmy w trecenie Jaguara. Jaguar to jest świat podziemia. Jaguar też strzeże energii kobiecej, leczy energię kobiecą, wyswabadza energię kobiecą. Jaguar to jest ten element dzikości kobiety, która przez wiele, wiele wcieleń, wiele epok, wiele cywilizacji była ujarzmiana. I to jest czas, żeby to ujarzmianie zrzucić, ciężar tego jarzma. Zrzucić z ramion, z piękna, wdzięku. To jest ta miłość. Także niech będzie błogosławione Twoje światło. Jesteś objawieniem boskiego światła na ziemi. I zmieniamy wymiar. Wchodzimy do tej boskiej przestrzeni miłości, jedności. Stary wymiar się już za nami się zasypuje. Mamy tylko jeden wybór. Miłość. I do przodu. Przyjąć dary przodków. I do przodu. Kreować marzenia. I do przodu. Siódmy ton to jest właśnie światło z wyższego wymiaru, które z potężną kosmiczną siłą naciera na nasz układ energetyczny po to, żebyśmy się wyswobodzili. Nowa ziemia. Ja tu teraz czuję, że wychodzę z gadziego więzienia. Koniec wyroków. Koniec Koniec zniewolenia. Przyjmujemy dary przodków i tworzymy nową ziemię. Matka Ziemia się zmienia. Miłość z wyższego wymiaru to jest właśnie światło Boga. Jesteś tym światłem, jesteś tym Bogiem. W swojej rzeczywistości. Stań dzisiaj twarzą w słońce i przyjmij to światło. Poproś to światło, by żeby zerwało pieczęcie, które trzymały cię w mroku świata podziemia. Tam się jedni się schowali, jedni byli uwięzieni, to wiecie, zależy, kto tam ma co. Ale prawda jest taka, że teraz to światło musi przeniknąć do naszego układu energetycznego. Jest wyższa częstotliwość światła, wyższa częstotliwość miłości. To światło budzi nasze kosmiczne moce, które mamy zapisane jako dary przodków. Matka Ziemia się zmienia. Pozdrawiam, Elena. Dużo miłości.